Witaj! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób powiązać istniejącą aukcję Allegro z produktem znajdującym się w Twoim panelu Sky-Shop. Żeby powiązać aukcję z produktem, przechodzimy do zakładki Produkty, lista produktów. Następnie wchodzimy w edycję produktu, który chcemy powiązać w samym produkcie, przechodząc do zakładki Allegro. Jak widzimy, aktualnie żadna aukcja nie jest powiązana z tym produktem. Żeby to zmienić, klikamy Powiąż aukcję, wprowadzamy numer naszej aukcji Allegro oraz opcjonalnie możemy wskazać również konto. Klikamy Powiąż i jak widzimy, aukcja została już powiązana. Należy pamiętać o tym, że żeby powiązać aukcję, musi być ona aktywna oraz musi być aukcją, a nie licytacją, oraz o tym, że nie możemy jednej aukcji przypisać do dwóch produktów. Jeśli byśmy chcieli tak zrobić, zapiszmy sobie ten produkt, przejdźmy do innego produktu, który aukcji nie ma powiązanej i dostajemy komunikat, że aukcja jest powiązana z produktem i może być powiązana tylko z jednym produktem i czy chcemy przenieść powiązanie na wybrany teraz produkt. Jeśli chodzi o powiązanie produktu z istniejącą aukcją Allegro, jest to na dzisiaj wszystko. Życzę miłej konfiguracji i do usłyszenia.